Zaparkowany niunio koło ładnego kampera. A niedźwiadek co kombinuje? Co nie wpuszczają jeszcze? Ja co tutaj się, proszę Państwa, dzieje? No, a winter od trzeciej. A summer 3:30. Czyli tak, na razie nie wejdziemy, bo jest... Ja miałem informację, że od 15 otwarte jest, ale to jest wedle godzin zimowych. A wedle letnich od 15:30 kończy przerwa.
To jeszcze mamy
A jeszcze mamy teoretycznie letnie, tak wychodzi. Więc ja proponuję sobie tutaj podejdźmy na punkcik widokowy, tam wyżej położony w ramach spaceru. I akurat przejdziemy, dojdziemy, wrócimy, będzie właściwy czas.
Αυτό έλεγα, ότι πόσο μηδέν είμαστε εμείς που νομίζουμε ότι είμαστε.
Właśnie tu sobie idziemy z niedźwiadkiem i komentujemy, że to trochę taki z tego się zrobił już powolutku a la Disneyland, bo nawet dachówka w tych obiektach jest już taka właśnie odnowiona, aż prawie do połysku. Przez co to traci trochę takiego jakby, mówię, się autentyzmu, tak? Jest takie to za bardzo turystycznie plastikowe, w moim żargonie chorwackie zrobione takie, a gdzieś ten autentyczny taki klimat staroci gdzieś powolutku odchodzi w niepamięć. Jak tu pusto, niedźwiadku, zobacz, prawda? Na razie.
No. Ciekawe, czy będzie więcej.
Zobaczymy, przekonamy się wkrótce. Tu też, prawda, ładnie, niedźwiadku, prawda?
This monastery was founded in the 15th century.
This one behind us? Oh, that one.
Yes.
Okay.
And it was a male monastery for most of its life. It turned female only in 1961, so pretty recently, you can say. Before that, one of the first owners, Saint Philotheos, when he decided to build the Catholic of the monastery, he dedicated the Catholic to Saint Haralabos.
Tak więc jeszcze raz widzimy potwierdzenie moich słów, że jest letni i zimowy czas.
No już widzimy wszyscy gotowi do wejścia. A jest za minutę. Towarzystwo ruszy, to będzie...
No mi już 30.
U ciebie już 30 jest. To co zrobić?
U mnie лес вот
Wycieczka pań z Ukrainy ruszyła, całe dwa autokary. Ruszyliśmy więc i my. Tak. Panie są ciekawe, bo panie tak ciekawie ubrane w jakieś chustki na głowach, więc tak ciekawe, że to jakaś religijna jest organizacja. Niemniej jednak podkreślam, same panie przyjechały w tej wycieczce. Panowie byli tylko dwaj kierowcy w tych autokarach.
No żeś podarł takie ładne spodenki gustowne, no.
Nie, tam są podarte, są. Mi się tu jajka w tym nie odparzą mnie dobrze.
No nie ma słońca, wiesz?
Może. O jeny. Nie wiem, skup się na
Podziwiam.
nie moich porteczek. Więc to w ogóle chyba jest w ogóle żeński klasztor, mam takie dziwne wrażenie. Więc no, to może jakieś laski będą, zobaczymy, no. Jest nadzieja.
Mogłeś kusić tymi kolanami.
No właśnie, oczywiście. Pan tu ma już trochę dłuższe, już porteczki już nie kusi, prawda? A moje porteczki wyzwalają, a pan tu widzisz też ma tak tego i daje radę.
Jak mogłeś.
A ja niestety żem no opuściłem już, prawie mi spadały, no już niżej się nie dało, no.
No tak trochę No tak.
Pan może starszy, dlatego mniej kuszący, nie wiem, jaka to jest klucz. Aż ta pani kasjerka wyglądała i rozsądzała, czy będzie, czy nie będzie.
Tak.
No.
Ty mi coś pokazywałaś obraźliwego, czy tak?
Myślisz, żebyś na głowę uważał.
No ja żartuję, domyślałem się, że właśnie te
Obraźliwego. Ja nie mam tu ogródek.
siostrzyczki mają tu ładnie zadbany ogródek.
Tak.
Nie ma żadnej Marysi.
No.
Tak jak tam u tych braciszków, tam sobie poletko zaczaili na samym szczycie, żeby nikt nie kapnął. Takie zioło tam chcieli hodować. Po sezonie, jak już tutaj nie będzie turystów, a patrzę, siostrzyczki mają, widzisz, ładnie, elegancko, naturalne, na przeczyszczenie, na zatwardzenie, a nie tam jakieś takie halucynogenne grzybki, inne pierdoletki, no.
No właśnie. Ziółka jakieś. No tak, mają ogródek ładny też.
Prawda, też tu ładnie się.
No.
I WC, gdzie to WC, proszę bardzo?
Tam się niżej spaliśmy.
A tam myślałem, że się z klifu robi. Dobrze. Widzimy, jak ładnie, prawie jak u babci Ani. Ale nie ma takiego namiotu na Marysie, jak u babci Ani.
Nie ma. Nie ma.
Tam babcia herezję jakiś uprawia w tym namiocie pewnie. A potem jara. Dlatego taka zdrowa. Na ziołach naturalnych, bioeko.
Jest.
I proszę zobaczyć. Kalambaka. Teraz popatrzymy, czy zobaczymy nasz tutaj, nasze mieszkanie. Na razie widzimy niedźwiadka. Tylko widzisz tą autostradę, już mówię po raz setny chyba, tak?
Tak, tak.
Tą nitkę jasną autostrady budującą się, objeżdżającą miasto.
Widzisz. Widzisz.
Teraz ja zrobię tu takie wolne tego zatrzymanie ujęcia i potem sobie tutaj pozwolę jakiś zrobić zoom przy obróbce tego i strzałeczką pokażę Państwu, gdzie jest nasza chałupa.
Gdzie kciusia przychodzi?
Bo w tej chwili to kurteczka, powiem otwarcie, nie bardzo widzę.
Która jest ta główna ulica?
Ale myślę, że gdzie...
To jest tamta główna ulica, ta co szliśmy?
Nie, tam jest dworzec, tak, tam jest dworzec gdzieś tam.
Nie no, dworzec sobie widzę, bo jest pociąg akurat na dworcu, wiesz?
No właśnie, no.
I ten budyneczek, który mi przypomina lokomotywkę, też widzę.
Też widzę, to też już tam widzę, tak, no.
Którą to ulicą szliśmy?
No to nasze jest gdzieś tutaj powinno być, gdzieś tutaj będzie nasze prawdopodobnie. Czyli z tego może być nie widać faktycznie, z tego miejsca.
Właśnie.
Tak bezpośrednio. Dziadek ma jakie ma refleksje?
Nie będę mówić. Nie przyznam.
To się nie nadaje, tak? No to może obejdę tutaj, nie przeszkadzać tutaj.
Nie nadaje się na wizję. O, widzisz, tutaj jest.
No ten to pan jeszcze taki troszkę już starszy.
A bo on taki no starszy, ale on chyba od tych pań, bo tu tak w języku rozgawariwała z nimi tam.
Aha.
Czy może jakiś swój, dlatego tak się z nim tak se fotkę wpierdziela, no.
Foty robią.
Jakiś może być napływowy jeszcze ten mnich, ja nie znam, jak to u nich to wygląda.
No, może tak być.
Tu w tych pokojach tam mieszka i tu dba o porządek. I tutaj laski wiecznie szalały. A tu no foto, no wideo, a czy tam było można, tu nie można, bo tu suweniry są pewnie, tak? Muzeum, aha, dlatego, tak jest. No dobrze, jak jest foto. No foto to no foto. Dziadku, no chyba już prawie żeśmy wszystko obeszli, mam takie wrażenie. Był punkt widokowy. Chyba że tam do jakiegoś mnicha na jakieś prywatne chatę mu tam wbijemy, to...
Nie można. Widzisz, tam zakaz wjazdu.
No to się zawsze można otworzyć, to jest tylko drewniane, wiesz. Że my tutaj szukamy tego gienia. Albo rysia, a tu masz widzisz taką windę.
Tak.
Prawda? Ładnie ukryte tak też stylistycznie, żeby nie kuło w oczy. No, proszę Państwa.
Ciekawe, jak mają w środku te swoje prywatne, nie? Urządzone pomieszczenie.
No. LEDy.
Czy
Czy stereo. Gry wideo, takie fotel gamingowy jak Mitek ma, nie? Się to jest konsola.
konsola, nie? Tutaj ja, kierownica i w ogóle fotel.
Tak jest. Niedźwiadku, czy ty się ze mną zgadzasz, że u tych siostr jest bardziej tak, sióstr jest tak bardziej tak zadbanie, widać kobiecą rękę niż tam u tych mnichów?
Tak, widać.
Tam było jakoś tak po męsku, a tu tak jest widać bardziej tak wszystko wypielęgnowane od serca, zgadza się.
Wypielęgnowane.
Proszę zobaczyć, żeśmy wyszli, jak się Meksyk zrobił już, jak najechało parę autokarów i samochodów, a minęło raptem pół godziny od naszego przyjazdu. Bo jest godzina 16 równo. Więc czas ma tu, widzimy, też znaczenie.